Wszystkim myślenie z troską o Polskę.
W Warszawie trwa protest rolniczy Komitetu Obrony Polskiego Rolnictwa i Hodowców Zwierząt.
A ja powiem tak. Jeśli ktoś mówi, że pięćset plus to jest znakomity pomysł i dobro Polski, to ja mu odpowiem, że to jest sposób na skłócanie narodu.
Protestujący spod pomniku Witosa przyszli pod Sejm, aby pokazać swoje niezadowolenie przede wszystkim w związku z ustawą o ochronie zwierząt, ale nie tylko, ponieważ postulatów jest tu więcej.
Bo przecież pięćset plus nie dostaną wszyscy. A gdzie są niepełnosprawni? A zaraz znajdą się przecież i słusznie tacy, którzy powiedzą, mnie też się należy. Służby mundurowe, pielęgniarki, emeryci.
Na miejscu w większości widać flagi stowarzyszeń i związków kynologicznych, jednak są tutaj też przedstawiciele związków rolniczych, związków i organizacji rolniczych, między innymi Związku Solidarni, Związku Zawodowych Rolników Indywidualnych,
Dlaczego nie oni? Jeśli mamy mieć godne społeczeństwo i tak jak mówi prezes Jarosław Kaczyński, chcemy, żeby ludzie mieli poczucie wolności, to zrozummy, że wolność oznacza swobodę wyboru. A czy ma swobodę wyboru człowiek, który jest skazany na pięćset plus, który nie ma godziwej płacy, którzy nie zarabiają godziwych pieniędzy, którym się mówi, że musicie po prostu tak głosować, bo inaczej nie będzie pięćset plus.
czy przedstawiciel kółek rolniczych Władysław Serafin. Trudno oszacować, ile osób tutaj dzisiaj przybyło.
To jest ta wolność, czy to jest wprost przeciwnie?
Wciąż jeszcze podobno dojeżdżają autokary.
Zniewolenie i krzywda. Dlatego mówię z całą stanowczością, pięćset plus dla niektórych jest dobre.
Na razie nie ma tutaj więcej niż tysiąc osób. Aktualnie organizatorzy przemawiają ze sceny.
My nie będziemy przeciw temu, ale my musimy rozumieć, że to nie jest dobre rozwiązanie dla Polski. Dlaczego jeszcze? Kto zarobi, kto straci na pięćset plus? Ja wam powiem, kto zarobi. Zarobią banki. Przecież przez nie przepłyną te pieniądze. To są ogromne kwoty i każdy, kto rozumie politykę banków, będzie wiedział, że one na tym zarobią ogromne sumy pieniędzy. Ale czy te banki na przykład decyzją rządu nie powinny z tego tytułu, że dostaną takie ogromne sumy, obniżyć oprocentowanie kredytów chociaż dla dwóch milionów polskich rodzin, które zaciągnęły kredyty hipoteczne i teraz żyją w strachu przez trzydzieści lat, czy dadzą radę je spłacić.
Oczywiście będziemy relacjonować przebieg protestu na naszym profilu na Facebooku oraz relacja będzie dostępna również na portalu Wieści Rolniczych.
Przecież można było o to